Witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj kolejne przygotowania do wyjazdu do Portugalii i powiem wam, że kupiłem sobie nowy telefon, ponieważ jak wiecie, ściągnąłem sobie taką aplikację, w sumie nawigację, ona jest płatna, Sygic się nazywa i chciałem zrobić aktualizację map na Europę i okazało się, że w moim starym telefonie nie ma miejsca już na dysku w pamięci. No i nie mogę nic zrobić, także postanowiłem kupić sobie nowy telefon. Jest to właśnie Samsung S21. Także zobaczymy, jak on się spisze. Chodźcie, rozpakujemy. Jemy sobie ciasto, bo dzisiaj mamy słodką sobotę i w sobotę zajadamy różne słodycze. Także mamy takie ciasto kolorowe.
Z mamy urodzin.
Tak? Aha, z mamy urodzin jeszcze zostało. Kasia zamroziła i dzisiaj odmroziła, no i jemy tak. Ania rozpakowuje. Powiem wam, że podczas podróżowania bardzo dużo aplikacji jest przydatnych. Oj, Ani spadł.
Ładnie.
<laughs> Ładny? To dobrze. Jest taki film, jak komuś iPhone spada, nie? Podczas premiery. Dobra, tak wygląda. Czy on jest większy? Nawet jest trochę mniejszy od tego, co ja mam teraz. No i powiem wam, że właśnie tutaj mamy tą mapę na Sygic Track i zobaczcie, żeby zrobić aktualizację, muszę mieć miejsce na dysku, a w tym telefonie mam tylko 32 GB, a w tym mam 256 GB pamięci, więc będę mógł spokojnie różne aplikacje poinstalować na te podróże nasze.
Daj to na chwilę.
No i fajnie, cieszę się.
No i tata powiedział, że jakieś mądre gry.
I mądre gry. Zobaczcie, tak wygląda z tyłu. Dobra, fajne. Pięknie. Najlepiej jest odrywać właśnie zdrapki. Pięknie. No to co, instalujemy to wszystko.
Mogę włączyć?
Wiecie, co jest najgorsze w tych nowych telefonach? Że one nie mają w pudełku ładowarki, więc trzeba sobie ładowarkę kupić właśnie oddzielnie. Tutaj jest chyba tylko kabelek. Tak, jest tylko kabelek, czyli ładowarki nie ma. A druga rzecz, to nie ma tutaj wejścia na słuchawki. Czyli nie ma wejścia na 3,5 mm. W starszych telefonach jest wejście na 3,5 mm, czyli na takiego małego jacka, no ale w tych nowych już nie ma. Podobno można jakąś przejściówkę tutaj na USB-C dać i wtedy podłączyć słuchawki, ale ogólnie nie posłuchacie. Trzeba mieć słuchawki na Bluetooth, z tego co się dowiedziałem. Zobaczcie, włączyłem, a tu wszystko po czesku. Nie, nie po czesku, po chińsku. Dobro dośli, terwatoloa, nie wiem. O, witamy, czyli początek, ok. Dobra, ja sobie to zainstaluję, a potem powiem wam, jakich używam aplikacji podczas podróży. Słuchajcie, nawet nie wiedziałem, ale można skopiować aplikacje i dane z tego telefonu, także nie muszę na nowo wszystkiego instalować. Wystarczy użyć stary telefon, pewnie muszę go po prostu włączyć, no i to wszystko będzie po prostu przeniesione na nowy. Fajnie. Mamy tak, wybór źródła, jakie jest stare urządzenie? Galaxy, akceptuję. Nawiązanie połączenia albo kablem, albo bezprzewodowo. Damy bezprzewodowo, no i się łączy.
Ale żeby móc skopiować, na tym starym telefonie trzeba zainstalować taką aplikację, która się nazywa Smart Switch i właśnie ją instaluję. I zobaczcie, mam tak mało miejsca na tym telefonie, że jest napisane za mało miejsca, aby zainstalować tą aplikację Smart Switch, także nawet przenieść danych nie mogę. Dlatego musiałem kupić ten nowy telefon. Ktoś by mógł powiedzieć, to odinstaluj sobie te, co nie potrzebujesz, ale okazuje się, że ja wszystkie potrzebuję, które mam. Może nie korzystam z nich codziennie, ale od czasu do czasu. No i właśnie ten telefon już się tak zapchał, że wymiana na nowszy jest konieczna. Ok, udało się. Jak widzicie, dane są przenoszone na nowy telefon. I zobaczcie, jakie to jest fajne. Wszystkie SMS-y można przenieść, także ja zaznaczam SMS-y, aplikacje, może na razie nie. Ustawienia, obrazy też nie, filmy też nie, dźwięki też nie. No i dokumenty mogę jeszcze przenieść. No i to sobie wszystko teraz kliknę i przeniosę. Słuchajcie, wszystko mi się skopiowało. Zainstalowałem również taką aplikację na komputerze, która się nazywa Samsung DeX i po podłączeniu kabelkiem mogę po prostu widzieć to samo, co mam tutaj na komputerze. I zobaczcie, to jest ekran smartfona i mogę tutaj na SMS-y odpisywać właśnie na klawiaturze, na WhatsAppie, także spoko aplikacja. Zobaczcie, jak wejdziecie tutaj, macie wszystkie aplikacje, które są właśnie na telefonie. No i teraz jak odłączę telefon, to powinna wrócić do Windowsa. No i mamy Windowsa z powrotem. Świetna sprawa. Ale najbardziej ciekawi mnie to ładowanie indukcyjne. Jak wiecie, w samochodzie kupiłem sobie taki uchwyt, który ma właśnie to ładowanie. Idziemy sprawdzić. I zobaczcie, to jest ikonka tego ładowania indukcyjnego. I teraz podobno wystarczy, że położę telefon, on się zacznie ładować. Ładuje? A, trzeba przekręcić kluczyk, <laughs> sorry. Także zobaczcie, ładuje bez problemu. Weźmiemy telefon, jeszcze raz go położymy. Świetnie. Ładuje bezprzewodowo, także nie trzeba żadnych kabli tutaj podpinać. Także ułatwi mi to życie na podróżach, bo telefon po prostu jest automatyczny. Aha, zapomniałem wam powiedzieć, że w tej aplikacji DeX można po prostu smartfonem sterować za pomocą myszki. Także jak widzicie, myszka działa i możemy na przykład aplikację Google sobie włączyć, jakiegoś YouTube'a. Także całe sterowanie telefonem, myszką i klawiaturą. To jest, myślę, że fajna sprawa. Taki drugi Windows jakby.
A ja też mogę.
Jestem koniem.
Dzień dobry! Tato, a ja potem też mogę?
Możesz, możesz. Kręcę się po dywanie, bo jak pójdę na płytki, to mnie nogi bolą. Znaczy kolana. Bardzo.
Dobra, widzowie, teraz wsiadam na konia. Ja koniku!
Dobra, pobrałem Sygic Track na telefon, odpalamy to. No i zobaczcie, z tego co wiem, trzeba kliknąć Try for free, czyli za darmo. I tutaj mamy Polskę. Ta mapa waży 362 MB.
Klikamy inne mapy. Wybieramy Europę i Rosję. No i instalujemy na Austrię, na Niemcy. Niemcy są duże, bo 1 giga 200. Szwajcaria 123 mega. Liechtenstein 2 mega tylko, bardzo mało. Belgia 215 megabajtów, Luksemburg 20 megabajtów, Holandia 400 megabajtów, Irlandia nie, Francja 2 gigabajty, o kurczę, Francja sporo, Monako 3 megabajty, Portugalia 153, Hiszpania 860 megabajtów, Włochy niech będą, Watykan, okej, <laughs> megabajt tylko, San Marino, Gibraltar niech będzie, Dania, a też się przyda. Norwegia, załóżmy też, Szwecja też, Finlandia też niech będzie. Czechy, Węgry, Polskę mamy, Słowację. Dobra, wybiorę wszystkie, co potrzebuję i pokażę wam, ile to zajęło miejsca. Tutaj, jak widzicie, biorę Grecję, Chorwację, Bułgarię, Serbię, bo prawdopodobnie jeszcze tam pojedziemy kiedyś. Czarnogóra też, Rumunia też się przyda, Słowenia jak najbardziej, Turcja, nie wybieramy się na razie, Estonia. To też na razie nie. Białoruś i Rosja też nie. Dobra, kontynuuj i zobaczcie, mamy 8 gigabajtów 300. Pobierz mapy, no i chwilę poczekamy. Bardzo wolno idzie, dopiero 2%, także z godzinkę poczekam. Przyjechałem jeszcze na chwilę do mojego magazynu, pokażę wam, jak on teraz wygląda, bo ostatnie ujęcie, jak robiłem, to wszystko było na podłodze, a teraz, jak widzicie, kupiłem takie regały, są już zmontowane. No i co, będę robił teraz porządek. Przyjechałem po kilka rzeczy karawaningowych, na pewno wezmę mój akumulator na podróż. Zabierzemy również rurę kanalizacyjną do przyczepy kempingowej. Jak wiecie, na niektórych kempingach można podłączyć też kanalizację do przyczepy. Co tu jeszcze mamy? No nie wiem, najpierw to w ogóle muszę się odkopać, bo nie pamiętam, gdzie co wsadziłem. Wszystko przywiozłem w kartonach, ale to może później wam pokażę, co zabieramy na podróż. Na razie po prostu wam pokazuję mój magazyn, jak on teraz wygląda. O, tutaj jest przedsionek do przyczepy, tylko że do tej naszej małej. Jestem ciekaw, jakbyśmy go założyli do tej dużej, czy nie dałoby się właśnie go jakoś tam dostosować. No bo powiem wam, że bardzo mi się podoba ten przedsionek i nie chciałem kupować nowego. Także tu są rurki, one są właśnie takie plastikowe, lekki jest. Jak zdążymy, to przetestujemy. Założymy ten mały przedsionek do dużej przyczepy. Co jeszcze? O, tutaj olej do Volkswagena koniecznie trzeba zabrać, bo jak wiecie, Volkswagen ciągnie jak stary alkoholik. O właśnie, mam tutaj w szafie taki wiatrak biurowy. Nie wiem, może go zabierzemy, bo jak będzie gorąco, to może by się przydał. W naszej przyczepie nie ma klimatyzacji, także nie zamawialiśmy klimatyzacji, bo w sumie to tak jakoś nigdy nie korzystaliśmy. Kiedyś mieliśmy w wypożyczonym, to też tak właśnie nie za bardzo używaliśmy, bo on tak strasznie szumi. Może tym razem po prostu zabierzemy taki wiatraczek i też będzie dobrze. Jest nowy dzień, powiem wam, że mapy mi się zaktualizowały. Zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj mamy Polskę, jak trochę zbliżę, to widać, że właśnie na Polsce mamy już drogi i na całej Europie. Niemcy, Francja, Hiszpania, no i tutaj Portugalia. A kraje, gdzie nie ma, Map wyglądają tak, także w Rosji nic tutaj nie ma, no i tak dalej. Także cieszę się bardzo, będę mógł offline jeździć bez internetu. Będę wam zdawał relację, jak ta nawigacja się spisuje z taką dużą przyczepą. A tymczasem pożyczyłem sobie od rodziców taką kamerę, ona się nazywa DJI Pocket 2, moja mama sobie właśnie ją kupiła. I tutaj jest taki mikrofonik, jak widzicie, dołączany. Chciałem przetestować tą kamerę, jakby się vlogowało, bo no nie ukrywam, że to GoPro troszeczkę mnie denerwuje, więc szukam jakiegoś lepszego rozwiązania. Przetestuję teraz DJI i wy ocenicie, jak wygląda vlog właśnie z tej kamery. Także podpinam ją. Ta kamerka, jak widzicie, jest w takim opakowaniu plastikowym, w takim futerale. Tak się wyciąga i ona ma od razu tutaj gimbala. Jest wyświetlacz, tutaj jest do nagrywania, tutaj do zmiany trybów, jest joystick, który umożliwia zmianę pozycji gimbala. No i tutaj też jakieś opcje, a włącza się ją tutaj. Także włączymy teraz, zobaczymy, jak to wygląda. Dobra, uruchomiła się, ale szaleje. Dobra, widzę Anię. No i jak widzicie działa. A żeby ten mikrofon uruchomić, tutaj trzeba po prostu też włączyć. Pstryk. On się tutaj zapali na zielono. Ale powiem wam, że fajne jest to, że tutaj jest taki przycisk, że jak ustawicie tą kamerę gdzieś tam, to tutaj włączacie nagrywanie. Pstryk i kamera nagrywa. O, zobaczcie. Jest recording i tutaj pstryk i skończyła nagrywać. Także nie muszę podchodzić do kamery, żeby ją włączyć i wyłączyć. Fajna sprawa. Tego w GoPro nie ma. No i normalnie tą kamerkę można tak postawić, ale troszeczkę się chwieje, jak widzicie. Ale dostałem od rodziców taki tutaj stojaczek, także teraz go zamontuję. Tak wygląda pudełeczko Pocket 2. O, właśnie to jest ta stopka. Tutaj jest, jak widzicie, ona się tak rozkłada dookoła i wystarczy ją po prostu wkręcić. Tutaj na dole mamy otwór. Dobra. I będzie stała. Ten oto mikrofonik przypinam sobie do koszuli. Coś takiego. I wiecie, co jest fajne w tej kamerze? Że ona ma śledzenie twarzy. Jak ustawimy tutaj, czekajcie, włączyła się i teraz możemy ją ustawić do siebie, będzie nas nagrywać, ale jak włączymy tutaj śledzenie twarzy, czyli dwa razy kliknę tu, jest recenter, czyli wycentrowanie. A Nadinka, pokaż twarz. Jeszcze nie, nie złapało. A już wiem, śledzenie twarzy jest tylko wtedy, jak odwrócicie gimbala w kierunku do siebie, czyli klikam trzy razy, raz, dwa, trzy, on się obraca. I teraz jak zobaczycie, jest taka zielona ramka na mojej twarzy. O, teraz ją widać. Taka zielona ramka, to znaczy, że chwyciła po prostu moją twarz. No i teraz mogę sobie to ustawić i ten gimbal będzie za mną chodził. Zobaczcie, on za mną podąża. Widzicie, jak się obraca? W moim kierunku. Dzień dobry, panie gimbal. Także mogę do was mówić. A teraz zgubił, bo mi akurat ta kamera zasłania twarz, którą teraz mam przed twarzą. I zgubił, ale ogólnie jak znajdzie, to będzie chodził za mną.
Dobra, no to ja włączam nagrywanie. Nagrywa mnie. Złapało mi twarz. Dzień dobry. Teraz nagrywamy kamerą DJI. Tak to wygląda. Kliknę dwa razy, żeby mi złapał twarz. Teraz mamy. Ok. Jest teraz śledzenie twarzy. Więc jak ja sobie położę tutaj, to on po prostu będzie za mną podążał, nie? Także witajcie. Teraz nagrywam z tym mikrofonem, który mam przy klatce piersiowej, więc powinniście wszystko słyszeć. Kamera za mną podąża, także to mi się podoba w tej kamerze, jest świetne. Mogę sobie kucnąć i ona zejdzie w dół. Wstanę, ona się podniesie. Świetnie. Idę tu i poszła za mną. Fajna sprawa. Teraz pójdę do kuchni, będę do Was mówił z kuchni. Witajcie, jestem w kuchni. Czy Wy mnie w ogóle słyszycie, że jestem tak daleko? Jeśli tak, to znaczy, że ten mikrofon krawatowy działa. Nadia też tutaj nagrywa, więc ja teraz kliknę 3 razy i ona się powinna obrócić w kierunku Nadii. No i mamy Nadinkę. Obawiam się, że może być troszeczkę gorszy dźwięk niż z tego mikrofonu, bo jak widzicie tutaj przy GoPro mam taki wielki Sennheiser MKE 440. No i on ma po prostu bardzo dobry dźwięk, a ten mikrofonik tutaj może mieć troszeczkę gorszy, ale będziemy to testować. Także ok, odkładamy wszystko i od tego momentu vloga nagrywam DJI Pocket 2. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Chodźcie teraz do samochodu, sprawdzimy, czy oleju nie brakuje. Dawno już nie dolewałem, więc powinno być coś do dolewki. Postawiłem go specjalnie w taki sposób, żeby był równo. Najechałem dwoma kołami tutaj na ten chodnik, na ten krawężnik. Także chodźcie, sprawdzimy poziom oleju. Otwieramy pokrywę. Cały czas nagrywam DJI Pocket 2, także sprawdzimy, jak to się fajnie tutaj nagrywa. Dobra. Dobra, Szymuś mi potrzyma. Sprawdzimy ten bagnet. Dobra, jak widzicie, mam tutaj suchutko. Wkładamy. A sprawdzam poziom oleju. Dziewczyny przyszły. No i zobaczcie, mamy, proszę Państwa, bardzo mało oleju. Na końcówce 2 mm od minimum. Także dolejemy. Tutaj mam karteczkę, kiedy ostatni raz wymieniałem olej. Przy przebiegu 175 957 wymieniałem ten olej i to był 10 luty 2001 rok. Teraz zobaczmy, ile zrobiłem. Tutaj mamy. Jest 180. Tutaj mam tą informację, jest 180, 157. Odejmijmy od tych kilometrów to, co jest na karteczce i nam wyjdzie, ile zrobiłem. Więc piszemy 180, 157 minus 175, 957. Czyli zrobiłem 4200 kilometrów. I zobaczymy, ile litrów oleju wejdzie do silnika. Aha, ale zapomniałem Wam powiedzieć, że podczas wymiany pan mechanik wlał mi do 3/4 miarki. Nie było do pełna, czyli nie było do tego miejsca, tylko 3/4, czyli gdzieś tutaj, z tej całej miarki. No i zobaczymy, ile litrów wejdzie. Tutaj mam ten olej, jak wiecie, jest to 5W30 Mobil One. I zobaczcie, mam go tutaj 2 litry i troszeczkę, czyli takie 2,20 gdzieś. Wlewamy.
Dobra, jak widzicie, miarka jest czysta, wkładamy ją. Coś mi się wydaje, że za dużo wlałem. No i mamy, proszę Państwa, no ponad maks. Także trochę przelałem, ale jak widzicie, jest prawie na linii z maksem, więc zobaczmy, ile litrów weszło. Dzisiaj jest 30 maj, czyli 3 miesiące i 10 dni. No i zobaczcie, wlałem, tutaj mamy litr, załóżmy 0,7 zostało, a tam było 2,2. 1,5 litra spalił, no ale tam mechanik wlał 3/4 tej kreski, ja wlałem całą. 1,5 litra, no załóżmy, że tak, nie wiem, litr przecinek 3 na 4000 km. Nie wiem, czy to dobrze policzyłem, ale tak mniej więcej wychodzi. Jakby co, to dajcie w komentarzach, czy dobrze to policzyłem. Dobra, no to policzmy to. Litr przecinek 3, tyle wlałem. Podzielić na 4200 km, to wychodzi tyle na litr razy 1000, czyli na 1000 km spala mi 0,3 litra oleju. No i teraz widzę, że ten DJI troszeczkę gubi ostrość, jak coś z bliska pokazuje. Ale dobra, mam nadzieję, że coś było widać. Nagrajmy coś jeszcze na dworze. Tak nagrywa DJI na dworze. Zobaczcie, czy dobrze. Dam na siebie. Taki obrazek mamy. Co, pokażemy Wam kurczaki może. Raz, dwa, trzy. Obracamy do Nadii.
I nie możemy się doczekać, kiedy wypuścimy je tutaj. To dzisiaj taki gorący dzień możemy.
O, dzisiaj jest ciepło, właśnie. Możemy otworzyć. Także Nadia złapie kurczaczka.
Tają.
Zaczynają być żywe. Zobaczcie, już na grzędy weszły. Ale fajnie.
No one umią, nawet mój umie przeskakiwać z tej na tej.
No. Dobra, wypuścimy je tutaj na trawkę, niech sobie dzisiaj pochodzą na dworze. Mamy słoneczko, 20 stopni. Dobra, wchodzimy tutaj i kurczaczki są na trawce, zobaczcie.
To jest mój! A nie, przepraszam. Dopiero jeden!
Ich pierwsze wyjście na dwór. Cały czas było zimno.
Tata, to jest mój, to jest mój!
To jest twój, Ania?
No, dopiero jeden.
Dobra. Tylko żeby ta decha nie spadła na tego kurczaka. O to się najbardziej boję.
Wiesz co, drobinkę zabierzemy, dobra, masz.
No, to zabierzemy, żeby na kurczaka nie spadło, bo go od razu zabiję.
A załapiesz więcej piskląt?
A gdzie one są? Ania je złapie.
Ania, nie wolno mojego. Tata mojego złapie.
Ja nie umiem, no dzisiaj Ania ci poda. Ale fajne. Wszystkie trzy.
Tata, to jest mój.
Fajne.
Tata, żeby kot nie włamał się.
No, tutaj żeby kot nie wszedł.
Zamknij nam, proszę.
Dobra, to ja was zamykam.
Tata, a jeszcze kiedyś tutaj skosisz?
Skoszę trawę. No w ogóle zobaczcie, jaki mamy trawnik nieskoszony, ale padało chyba 4 dni, więc nie kosiłem. Dobra, sprawdzimy jeszcze to nagrywanie na odległość. Ja się oddalam. Także teraz sprawdzimy, czy mnie słychać. Jestem tak gdzieś z 4 metry, teraz 5. Teraz gdzieś może z 8 metrów od Was. Zobaczcie, czy mnie słychać. Macham do Was i tak to wygląda. No myślę, że fajny ten mikrofonik. Przez to, że jest doczepiany tutaj do koszulki. Ta kamerka ma też zoom trzykrotny, więc teraz przybliżam. Zobaczymy, jak to wygląda. Tak wygląda zoomik, proszę Państwa. Oddalam.
I przybliżam znowu. Nie, przepraszam, nie trzykrotny, tylko czterokrotny. Razy 4 tutaj jest napisane. Więc widzimy Szymusia czterokrotnie przybliżonego. Dobra, idziemy robić coś innego. Słuchajcie, ja sobie tutaj gram na gitarze, a Kasia przyszła i chce ze mną grać, także zapraszam, Kasia. Kasia też umie grać. Zagramy wam coś.
Trochę tylko.
Jak to było? G,
D, E-moll, C-dur.
D, E-moll i C-dur. Kojarzycie te akordy? Kasia zagra. Ja zagram solówkę, a Kasia podkład. Raz, dwa, trzy, cztery. A źle. <laughs> Jeszcze raz. A propos gitary, to na podróż do Portugalii kupiłem sobie piecyk gitarowy, który jest zasilany bateryjnie. Jak wiecie, ja już coś takiego miałem, tylko ten poprzedni piecyk był kupiony na spółę z bratem i przez pół roku ja go miałem, więc teraz mój brat będzie miał tamten, a ja postanowiłem sobie kupić nowy. I zobaczcie, jest to Roland Microcube GX. No i zobaczymy, czym się różnią, bo tamten jest taki sam, tylko 10 lat temu go kupiliśmy, a tego kupiłem właśnie teraz. No i zobaczymy, jakie zmiany na przestrzeni 10 lat tutaj się pojawiły. Mam go tutaj w moim studio. Weźmiemy go na dół i zobaczycie. No i zobaczcie, z wyglądu troszeczkę odświeżony, jest bardziej jasny, chyba że ten się zabrudził, nie wiem. Ale też tutaj widać Cube, tutaj Roland i taki napis Microcube. Od góry, jak widzicie, tutaj takie bardziej ostre te krawędzie, tutaj wypłaszczone. No i co się zmieniło w tym nowym? Włączanie. Tutaj mamy power, a w tym starym, i co mnie denerwowało, włączanie jest tutaj z tyłu. W tym miejscu. I to jest straszne. Zawsze musiałem sięgać i szukać tego, a tutaj jest to łatwiej do znalezienia i można za każdym razem sobie łatwo włączyć. Dobra, podłączyłem do prądu, żebyście zobaczyli, jak to świeci. Ten ma po prostu też więcej diod, jak widać. Jak klikniecie memory, to można tutaj zapamiętać różne ustawienia właśnie efektów i delaya, reverbu, a tutaj tego nie było. Dodatkowo ten ma jeszcze tuner. Jak włączycie, to można sobie gitarkę nastroić fajnie, każdą strunę. A tutaj jedynie, co można było nastroić, to do dźwięku A. I zobaczcie, tu był dźwięk A, I zawsze moje dzieci się tym bawiły, bo to taki fajny dźwięk daje. Ale tylko w ten sposób można było nastroić, a tutaj już jest typowo fajny stroik, który pokazuje, ile mamy podciągnąć. No i zmiana w gałkach. Tutaj efekty zostały przeniesione do góry, reverb jest tak samo na górze. I tutaj jeszcze się master pojawił, czego nie było tutaj. Także jest o jedną gałkę więcej. Aha, tutaj się jeszcze pojawiło takie gniazdo mini jack, bo można aplikację zainstalować, iCube Link, i po prostu nagrywać sobie na iPhone'ie. I jestem ciekaw, jak to działa, dlatego teraz zainstaluję sobie tą aplikację i zobaczymy, jak ona działa do tego piecyka. Tutaj nie było 10 lat temu jeszcze takiej możliwości. Jakie 10? 15, sorry. Ja grałem na tym piecyku na ulicy kiedyś. To było 15 lat temu, także 10 na pewno nie. Tutaj, moi drodzy, w pudełku był kabelek dołączony do tej aplikacji właśnie. I tutaj są dwa mini jacki. Jak już wiecie, w moim nowym telefonie nie ma wejścia na mini jack, także będę musiał tą aplikację zainstalować na starym telefonie. Także wpinamy w miejsce iCube Link, no i to do telefonu. Słuchajcie, ale jaja, zobaczcie. Nie da się zainstalować tej aplikacji Cube Jam, ponieważ ona jest tylko na iPhony. Szukałem tego w sklepie Google, nic nie znalazłem, ale są inne aplikacje, też fajne, gitarowe, mają po miliony pobrań, także zainstalujmy sobie jakąś pierwszą, lepszą, Guitar Effect, i zobaczymy, jak to będzie działać. Słuchajcie, ja tutaj rozpracowuję to wszystko, a Ania chwyciła i zagrała Amol. Pokaż, Ania. Pięknie. Wczoraj ją nauczyłem i chwyciła właśnie Amol. Pięknie. Jeszcze musisz popracować, trochę brzęczą struny, ale o, bardzo ładnie. Super, Ania. Ekstra. A ja idę wam zagrać jakąś solówę. I zobaczcie, mam gitarkę i żeby ją nastroić, to tutaj właśnie klikamy ten tuner, no i mamy strunę E dobrze nastrojoną, struna A za wysoko, czyli muszę poluzować i podciągnąć teraz. No i tak działa mniej więcej ten stroik, tylko jedną ręką bardzo mi ciężko tutaj stroić, ale zaraz tą apkę podłączymy jeszcze. Zrobiłem Ani taką konstrukcję, bo ta gitara jest dla niej za duża i Ania teraz chwyta E-dur. Powiedziałem jej, że jest to samo co Amol, tylko o strunę wyżej. Te paluszki trochę na środek i tu bliżej progu. O tak. Jeszcze raz. Fajnie. Całkiem nieźle. Jak na pierwszy raz. Dociśnij. Ja ci docisnę i teraz. Jeszcze raz. No, super.
Tata, a mogę trzeci nauczysz mnie?
Nauczę cię. Słuchajcie, nie ma tej aplikacji Cube Jam, ale znalazłem taką, która się nazywa Rap Fame. I teraz w tej aplikacji można nagrać swoje ścieżki, więc zobaczmy to. Ania coś zaśpiewa. Ja tutaj Ty chciałaś?
Nie ja!
No dobra, to dawaj. Jak nacisnę, to masz nagrać.
Hejka, jestem Nadia. Yo, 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 Goldman.
Jedziemy do Portugalii.
Jedziemy do Portugalii. Yo, yo, yo!
I teraz zobaczcie, jak to słychać. Co ta aplikacja zrobiła.
Tata, hej.
Ja jestem Nadia, Nadia, yo, yo, yo.
Jedziemy do Portugalii.
Yo, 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 Goldman. Ja jest yo, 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 Nadia.
Jedziemy do Portugalii.
Yo, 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 yo.
Jedziemy do Portugalii.
Ja jest yo, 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 Nadia.
Jedziemy do Portugalii.
Yo, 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 yo,
Hejka, jestem Nadia, Nadia, yo, yo, yo.
Jedziemy do Portugalii.
Yo, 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 Hejka, jest yo, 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 Nadia.
Jedziemy do Portugalii.